Jak wyglądają moje treningi, bo tyle ich jest, aż 7 na przestrzeni tygodnia. 2 treningi w poniedziałek, 2 treningi w środę i 2 treningi w piątek, plus do tego dochodzi jeszcze sesja rehabilitacyjna w sobotę. Sesja rehabilitacyjna to są ćwiczenia, może zaczniemy od końca, czyli tak jak już wspomniałam, sesja rehabilitacyjna to są ćwiczenia, które robię od zawsze i robię je zawsze i tego nie zmieniam i tego się trzymam, czyli wszystko, co dotyczy obręczy barkowej, cała rehabilitacja obręczy barkowej. Do tego jeszcze mogę czasami dorzucić sobie przednie przysiady, ale żeby przysiadów nie było za dużo, bo robię przysiady 7 razy w tygodniu, jeżeli w sobotę również są, więc czasami przedni przysiad opuszczam na sesji sobotniej ze względu na po prostu już zmęczenie. Jako że tych przysiadów na 7 sesjach treningowych robi się już dużo, to w sobotę czasami sobie odpuszczę, ale obręcz barkowa i rehabilitacja barków jak najbardziej do tego sobotniego treningu musi być wykonana. Natomiast jak to wygląda na przestrzeni tygodnia i jak wygląda przykładowy dzień treningowy? Na przykład mogę Wam podzielić się sesją treningową, która miała miejsce wczoraj. Wczoraj był piątek, czyli koniec tygodnia. Z reguły jest już tak, że na piątkowej sesji jestem już troszeczkę zmęczona, ponieważ wieczorne sesje przysiadów już też są dość ciężkie. Natomiast sesje wyciskania zależy od dnia tygodnia i czasami w piątek jest ciężka, czasami jest ciężka w poniedziałek, czasami jest ciężka w środę, ponieważ na czym polega otóż omawiana poniedziałkowa, przepraszam, piątkowa sesja treningowa wczorajsza, wyciskania poranna, na czym ona polega? Wyciskanie aktualnie, które robię, to jest spotopress na rozgrzewkę. Później mamy board press, czyli używam boarda w wysokości 4 cm, bo spotopress jest świetnym elementem na rozgrzewkę przed boardem. Dlaczego używam boarda? Bo w spotopress nie zawsze ten dystans wynosi zawsze 4 cm, czyli tak naprawdę można boarda porównać tutaj do, oczywiście inne ćwiczenie, ale do używania boksa w przysiadzie, ponieważ co się dzieje, kiedy jest boks? Wówczas jesteśmy pewni w 100%, że każdy przysiad ma tę samą głębokość, będzie aktywizował w tym samym zakresie ruchu mięśnie, więc to jak najbardziej się też sprawdzi dobrze przy spotopress. I tutaj wykonuję spotopress maksymalnie do ciężaru który aktualnie robię 77,5 razy 1. Na kolejnej sesji treningowej 77,5 razy 2, na kolejnej 77,5 razy 3, na kolejnej razy 4, na kolejnej razy 5. Kiedy zrobię dany ciężar na 5 powtórzeń, jestem gotowa i jestem przygotowana do tego, żeby zrobić na 80 kg i atakować jedno powtórzenie. Dlaczego trwa to tak długo? Dlaczego trwa to półtora tygodnia i dlaczego tak długo musi upłynąć, taki długi czas musi upłynąć do tego, żeby dopiero zwiększyć ciężar? Z prostej przyczyny. Jeżeli robię to ćwiczenie 3 razy w tygodniu i dodawałabym 7,5 kg w tygodniu, to przemnóżcie sobie to przez miesiąc, przez 12 miesięcy i jaki byłby mój wynik w wyciskaniu leżąc nie na klatkę, tylko w wyciskaniu leżąc na przestrzeni roku. Oczywiście to jest niemożliwe. To jest niemożliwe dla naturala, to jest niemożliwe dla również osoby, która używa jakichś środków. Przecież wiadomo, że taki ogromny, szybki progres w wyciskaniu leżąc jest niemożliwy. Dlatego manipulujemy powtórzeniami i osiągając objętość 5 powtórzeń na danym ciężarze, który wzrasta ilość powtórzeń na każdej sesji treningowej, co się będzie wiązało z tym, że dany ciężar robię przez półtora tygodnia, tak? I dopiero mogę sobie zwiększyć ten ciężar na o 2,5 kg wyższy. Więc o czym to świadczy? Świadczy to o tym, że 2,5 kg progres robię mniej więcej co półtora tygodnia. Więc taka progresja jest jak najbardziej możliwa do zaakceptowania dla naszego ciała, dla waszego ciała również, dla mojego ciała jak najbardziej, więc oczywiście to jest możliwe. Oczywiście też pamiętajcie o tym, że zasady się zmieniają i czasami może być trudność w osiągnięciu 5 powtórzeń z danym ciężarem. To po prostu zależy od używanego ciężaru maksymalnego, z którym manipulujemy powtórzeniami. Ja na razie sobie daję radę, więc teraz już będziemy wchodzić na 80 razy 1 i bardzo się cieszę z tego treningu, ponieważ uwielbiam jedno powtórzenie i to jest coś dla mnie bardzo przyjemnego, więc jedno powtórzenie jak najbardziej. Tą zasadę, którą stosujemy w Spotopress, można jak najbardziej przenieść i ja przekładam na przykład dla moich klientów na sztangielki, na wyciskanie nad głowę, tak? Dopiero jak osiągniemy jakąś objętość na danym ciężarze, jesteśmy przygotowani do zwiększenia ciężaru. Dlaczego tak robimy i dlaczego tak stosujemy? Bo na przykład w sztangielkach zwiększenie ciężaru jest 2,5 kg na rękę, czyli 5 kg total.
A kto by chciał 5 kg progresować nawet co tydzień, no bo to daje nam 20 kg w miesiąc i to daje nam 240 kg w rok, więc no to też wiecie dobrze o tym, że takie progresy są niemożliwe, patrząc w dłuższej perspektywie czasu. To jest w kwestii wyciskania, w kwestii porannej sesji. Dodatkowym elementem, który wprowadzony jest do mojego treningu i który ja też polecam i właśnie dzisiaj na przykład mój klient to robił, tylko że on robi pin press, ja robiłam spot press, to też inaczej, ale ćwiczenie w pełnym zakresie ruchu później, więc jeśli chodzi o spot press, czyli zatrzymuję sztangę 4 cm nad klatką, a później redukuję ciężar, robię jedno powtórzenie, zwiększam ciężar, bo trzeba mięśnie przyzwyczaić, trzeba ciało przyzwyczaić, trzeba układ nerwowy rozgrzać do pracy w pełnym zakresie ruchu i wówczas po wykonaniu takiej serii rozgrzewkowej z mniejszym ciężarem w pełnym zakresie ruchu zwiększam, robię również jedno powtórzenie, bo zwiększałam ciężar, więc też muszę przyzwyczaić jednostki motoryczne, ciało, układ nerwowy do większego ciężaru. Zrobię jedno powtórzenie z większym ciężarem i jeszcze, żeby przepompować w cudzysłowie mięśnie, doprowadzić, spowodować napływ substancji odżywczych krwi do pracującego mięśnia, wówczas jeszcze wykonuję na przykład 3, 4, 5 powtórzeń, w zależności od tego, ile mi się uda, ile dam radę zrobić na większym ciężarze. To jest krótki opis porannego treningu, który robię 3 razy w tygodniu. Jeszcze akurat na piątkowym treningu mam dodane akcesorium, które nazywa się JM Press, czyli to jest ćwiczenie na triceps, które jak dla mnie świetnie angażuje tylne barki, które jak dla mnie świetnie rozciąga mi również triceps. Genialne ćwiczenie, w którym się coraz bardziej specjalizuję. Też robię 5 powtórzeń, najczęściej w 5 seriach. Używam do tego również opasek na łokcie, bo teraz już nie są aż tak bardzo potrzebne, natomiast na samym początku, kiedy ćwiczenie zostało wprowadzone, poprzez to, że jest tak ogromny zakres ruchu i tak duże rozciągnięcie tricepsa, czułam po prostu, jak mi ciągnie za łokieć rozciągający triceps, więc to nie było nic przyjemnego, ale kiedy zakładałam opaski na łokcie, wiadome jest, że taki szok zmniejszył się, więc to już teraz jest w moim stałym zestawie JM Press. I to jest poranna sesja, o której mówię. Oczywiście w innych tygodniach, w innych dniach tygodnia akcesorium się czasami zmienia, bo niemożliwe jest i bezsensowne jest robić JM Press po każdej sesji, więc czasami jest to, czasami są rozpiętki, czasami jest Chociażby przenoszenie leżąc, ale rzadko, tak, rozpiętki już prędzej, albo jakieś inne akcesorium. Natomiast wieczorna sesja treningowa i tutaj już krótko i zwięźlej na temat, bo się nic nie różni, tak? Przysiad z bandami, boks 30 cm, czyli dość głębokie przysiady, znaczy głębokie przysiady, zawiązane kolana w czterech ostatnich seriach, co się też zmieni w zależności od tego, jaki ciężar będzie na sztandze. Teraz aktualnie był 180, dokładam 2,5 kg <clears throat> co 2 dni, czyli w poniedziałek będzie 182, w środę będzie 185, w piątek będzie 187,5. Bardzo dobrze to wpływa na moją psychikę, ponieważ jestem z góry przygotowana na to, jakie będę miała ciężary w przysiadzie przez cały tydzień. I w sumie nawiązując do porannej sesji treningowej, to też taki schemat ma dobry wpływ na moje nastawienie mentalne, ponieważ wiem, ile zrobiłam powtórzeń na ostatniej sesji i wiem, ile mam zrobić na kolejnej, więc już 2 dni wcześniej albo nawet tydzień wcześniej jestem przygotowana i potrafię sobie obliczyć, ile powtórzeń będę miała za półtora tygodnia, czy jaki ciężar będzie za półtora tygodnia. To też jest ważny element treningu siłowego, żeby być przygotowanym na sesję. Wiemy, co robimy, wiemy, jakie mamy podejścia, wiemy, ile mamy serii rozgrzewkowych, wiemy, jaki ciężar dodajemy co seria, albo jak się zmienia progresja ciężaru. U mnie jest to 10 kg w ostatniej plus 10 kg w ostatniej serii, plus 12,5 kg w przedostatniej serii, plus 15 kg w serii poprzedzającej, plus 17,5, plus 20 idąc do dołu, idąc do tyłu. Natomiast wraz z wzrastającym ciężarem maksymalnym będą się te różnice wydłużać, zwiększać. Czyli jeżeli mam teraz skok 10 kg między przedostatnią serią a serią docelową, czyli tak jak wczoraj było 170-180, to kiedy na sztandze będzie już 200, wówczas te skoki będą o 15, albo nawet o 17, albo nawet o 20 kg. Pamiętajcie, że seria poprzedzająca serię docelową powinna charakteryzować się mniej więcej zmianą czy wzrostem ciężaru o 5%, 5 do 10% ciężaru maksymalnego na sztandze. Z gumami to bardziej bym powiedziała 10, bez gum na sztandze, bez gum w przysiadzie to raczej 5%.
Natomiast z gumami jest dużo, dużo bardziej komfortowo, więc możemy sobie pozwolić na większe skoki. I tak wyglądała sesja wieczorna. Jeszcze dodatkowo robiłam trochę arm wrestlingowych ćwiczeń wieczorem, żeby sobie wzmocnić przedramię, bo mocne przedramię i mocny nadgarstek to jest również niesamowicie ważny element wyciskania i wyciskania leżąc oczywiście, a wraz ze wzrastającym ciężarem na sztandze w wyciskaniu, no też czuć, że te nadgarstki potrzebują dodatkowego wzmocnienia, tym bardziej, że nie używam opasek do wiązania nadgarstków, więc muszę po prostu bazować na sile własnego przedramienia, sile nadgarstka, żeby to wszystko trzymało się odpowiednio. I takie są schematy moich treningów. Dodatkowo jeszcze w akcesoriach wprowadzony mam czasami step up, żeby obszerny przyśrodkowy dobrze pracował w głębokich przysiadach, bo wiadomo, że on pracuje bardzo. I tutaj też ważne są buty, w których to robimy, ważna jest wysokość boksa, na jaki to robimy. Jeżeli nie wiecie, jak robić step up, dajcie znać w komentarzach i podzielę się również taką informacją, jak dobierać wysokość boksa, jak dobierać również buty, żeby było to możliwe do zrobienia. Tyle na dzisiaj w dzisiejszym odcinku dotyczącym mojego planu treningowego. 7 razy w tygodniu przysiad, czy jest ciężki, czy nie jest ciężki, czy go robić, czy go nie robić. A, bo jeszcze zapomniałam, 7 razy w tygodniu przysiad dlatego, bo na sesji porannej mam przedni przysiad rozgrzewkowy przed sesją wieczorną. Dlaczego? Dlatego tyle tych przysiadów aż jest. Poranny przysiad przedni. Niedawno zmieniłam również buty, ponieważ w przysiadzie na przykład wieczornym używałam butów z podwyższeniem Adidas Adipower, natomiast niedawno, 2 treningi temu, zmieniłam buty na płaskie buty. Tak samo zrobiłam w przednim przysiadzie na porannej sesji i zaskoczona byłam nieco, ale bez żadnego problemu mogłam z sesji na sesję robić normalnie przypadający progres z zmianą buta, bo czasami też pamiętajcie o tym, że jeżeli zmieniacie akcesorium treningowe, akcesorium tutaj akurat będzie obuwie, to czasami trudno jest bez adaptacji dojść do takiego samego ciężaru w innych butach. Mnie się to udało i u mnie się to sprawdziło, natomiast zawsze pamiętajcie, że trzeba siebie wyczuć, trzeba wyczuć, jak się czujecie w danym obuwiu, przy danym i w danym zakresie ruchomości. Jedna śmieszna rzecz, która się wydarzyła, jak wróciłam do domu po tych przysiadach, tam było właśnie 177,5 Płaskie buty i posiedziałam, posiedziałam, później wstałam i po prostu pięty mnie zaczęły tak boleć, a to wiadomo jest, że w butach płaskich mamy większe zaangażowanie Achillesa, więc większe rozciągnięcie Achillesa, większe rozciągnięcie powięzi podeszwowej i to właśnie wynikało z tego, natomiast bardzo szybko to ogarnęłam i tak naprawdę wieczorem posmarowawszy się preparatem przeciwzapalnym, rano nie było żadnego problemu i wszystko z moimi powięziami, z moimi stopami, z moimi piętami jest ok. Więc taka jeszcze informacja. Tak wygląda ten trening. Przysiad rano, wyciskanie rano, przysiad wieczorem i jakieś akcesorium wieczorem jeszcze. I tak sobie ćwiczę 6 razy w tygodniu, plus sesja dodatkowa rehabilitacyjna jako siódma. Nie zawsze, ale czasem w moim tygodniu pracy treningowej ma miejsce. Jak był dobry tydzień, to jeszcze w sobotę robię przysiada, jak nie, nie chce mi się, to już po prostu nie robię. Tak wygląda tydzień ciężkich treningów, albo można inaczej to nazwać, tydzień przyjemnych treningów i tydzień wzmacniania swojej siły i tydzień pracy nad tym, żeby być coraz silniejszym, bo tak chcemy pracować i tak chcemy się stawać silniejszymi, po prostu robiąc to, co wychodzi nam najlepiej w kwestii treningu siłowego. Ja Was pozdrawiam, no, zapraszam do subskrypcji, komentowania i oczywiście do konsultacji w kwestii treningu i diety. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.